Ajurweda oznacza wiedza o życiu, że rodzimy się z unikalną mieszanką dosz, która pozwala nam osiągnąć naszą dharmę, nasz cel życiowy. Uczę, że to jest okej, że dzisiaj mamy więcej miejsca w ciele, a na przykład jutro będziemy mieli mniej, bo być może coś nas zestresowało. Z każdym doświadczeniem odkrywałam kolejną głębię w tej praktyce. I przyszła do mnie po prostu myśl. Musisz sobie zrobić tatuaż. <laughs> On miał mi wskazywać drogę, że podążaj za swoim sercem. Ja wtedy jeszcze nie wiedziałam, dokąd mnie to zaprowadzi.
Cześć, nazywam się Zofia Netter i witam Cię w podcaście Świadomość i Ciało. Dzisiaj moim gościem jest Polianna Prochorenko, nauczycielka jogi, zafascynowana ajurwedą i nie tylko. Ten podcast będzie pełen inspiracji oraz prostych wskazówek o tym, jak możemy polepszyć sobie swój stan, czyli wejść w dobrostan. Cześć Pola.
Cześć Zosiu.
Co było pierwsze, joga czy ajurweda? Bo wiem, że obydwie dziedziny Cię bardzo fascynują. Opowiedz proszę nam o tym.
Pierwsza była joga i joga tak naprawdę pojawiła się w moim życiu tak bardzo, że tak powiem, przyziemnie, tak, tak jak pojawia się w życiu większości osób, czyli po prostu byłam zafascynowana tymi pięknymi figurami, e, które widziałam. E, Więc na początku to po prostu wyglądało w ten sposób, że próbowałam sobie w tę pozycję <laughs> wejść. Jak pewnie, no różnie bywało, różnie bywało, ale właśnie ym, w momencie, kiedy jak już się rozciągałam, bo wtedy to było tylko o tym, udało mi się dotknąć głową do mojego kolana, to nagle poczułam, że kurczę, to jest chyba coś więcej.
I jak ci szło? <laughs>
To był taki, taki, taki jeden moment, ja go pamiętam do dzisiaj, pamiętam gdzie byłam, <laughs> jak byłam ubrana, wszystko pamiętam. To był taki moment, że poczułam, że kurczę, ja sobie sama mogę dać ten dotyk i tą taką obecność, której często szukamy na zewnątrz. I wtedy zaczęłam praktykować już bardziej tak świadomie, korzystając, to było tak przed czasami pandemii, ale ja dużo podróżowałam i miałam takie nieregularne życie, więc praktykowałam z internetem, z YouTube'em i później zapisałam się do takiej szkoły online, w której to była Natalia Knopek, ona przekazywała też troszkę wiedzy takiej z ajurwedy albo z astrologii, tak bardzo to fajnie, płynnie łączyła. Natomiast dla mnie no to dalej była po prostu praktyka ściśle jogi, asan, uważnego oddechu, oddychania.
Mhm.
Później trafiłam tutaj do szkoły na zajęcia Pawła Gutrala, na jogę na stres. Wtedy też poczułam, że to jest coś więcej, że to niż tylko dotknięcie głową do kolana.
Niż tylko dotknięcie głową do kolana. Mhm.
Tak, tak, um, że to jest właśnie Ten taki czas dla siebie, ale też połączenie się ze sobą. I później to było, już nie pamiętam tak chronologicznie, ale pojechałam na taki wyjazd jogowy, siedmiodniowy w Beskidy, nie, w Bieszczady, w Bieszczady w ogóle wspaniale, bo to było tak odcięcie od natury, od, odcięcie w naturze od tego zgiełku. Wtedy odkryłam, że joga też bardzo się łączy z psychologią, bo to był kurs, kurs, to był warsztat siedem dni, siedem czakr, więc każdego dnia przechodziliśmy przez kolejną czakrę i po południu mieliśmy dostosowane do tej czakry praktyki. Wtedy zobaczyłam, że okej, dobra, to jest jeszcze głębsze niż myślałam. To jest niewyobrażalnie głębsze niż, niż ja byłam w stanie to pojąć.
Mhm.
I tak jakby z każdym doświadczeniem odkrywałam kolejną głębię w tej praktyce. Um, na tamtym kursie wtedy mocno, pamiętam, ja chodziłam jak zahipnotyzowana, <laughs> zafascynowana tym wszystkim, co, co się tam dowiedziałam, tym, jak możemy dzięki jodze wpływać na nasz własny potencjał, jak możemy rozwijać siebie jako ludzi, nie tylko właśnie w tym aspekcie fizycznym, ale też w tym aspekcie mm, psychicznym, mentalnym i takim jeszcze nawet głębszym, w takim swoim jestestwie.
Mhm. Pola, a powiedz, czym jest ajurweda? Bo ja wiem, że są trzy dosze, że składam się, z, że każdej z tych doszy jest we mnie trochę. Powiedz, co to jest za nauka i czy te dosze są w jakiejś relacji we mnie, <laughs> rozumiem, i czy to się zmienia przez życie?
Mhm. No tak, ja, ja też miałam takie rozumowanie y, o ajurwedzie, że wiedziałam, że są jakieś dosze, y, ale dokładnie co to, to tak już troszkę y, przekraczało moje, na, ten, na tamten moment pojemność mojej głowy. Y, I, I pamiętam, że na początku też mnie przytłoczyła cała wiedza tej ajurwedy. Natomiast y, zaczęłam ją właśnie w takich mniejszych dozach y, wiedzy sobie przyswajać. I opisując ajurwedę, dosłownie z sanskrytu ajurweda oznacza wiedza o życiu. Czyli to jest system nauk medycznych wywodzących się z Indii, który już nawet teraz w Europie zostaje akceptowany normalnie jako y, medycyna. Tak jak niekonwencjonalna cały czas, ale, ale jednak już właśnie coraz bardziej się otwieramy.
Niekonwencjonalna cały czas. Mhm.
Y, wiem, że medycyna chińska jest bardziej znana mm, niż ajurweda, pomimo tego, że ajurweda mówi się, że jest starsza, tylko po prostu przez kolonializm brytyjski e, musiała być przez jakiś czas skryta.
I głównym założeniem ajurwedy, oprócz tego, że tak, oczywiście, tak jak wspomniałaś, są te dosze, które składają się z różnych elementów, jest właśnie to, że wszystko, co nas otacza, składa się z tych elementów. Tych elementów jest pięć. Jest to woda, powietrze, ogień, ziemia i eter. I, mhm.
Czyli tak jak w jodze, że nasze ciało składa się także z tych elementów, to o to chodzi?
Tak, dokładnie. Dokładnie. I mamy w sobie każdy z tych elementów i wszystko, co nas otacza, również. Dosza jest to kom- kombinacja dwóch z tych elementów, czyli tak jak mamy kafę, jest to woda i ziemia. Czyli jest to osoba, która być może mm, jest silna z natury, no bo tak jak ta ziemia, tak, taka solidna. Jest to osoba, która jest spokojna, stabilna. Jest to w, na przykład pora roku jak wiosna, kiedy wszystko zaczyna rozkwitać, kiedy jest troszkę tej wilgoci w powietrzu, ale już czuć, że jest, pojawi się zaraz ta również ta obfitość, bo kafa jest też właśnie tą taką obfitością, tą taką miłością, e, empatią. Tak jak się też mówi właśnie, że woda jest połączona z emocjami, z empatią. Jest pita, która jest ogniem oraz wodą. I pita jest to mm, na przykład nasze trawienie. To, czy mamy silne trawienie, czy, czy mamy słabe trawienie, mm, pokazuje, jak się ma nasza pita w naszym ciele. I tutaj na przykład jest to lato, kiedy jest gorąco, kiedy jest być może no, troszkę oleista jest ta skóra, stąd ta woda. Są to osoby, które są bardzo ambitne, które są mm, emocjonalne, może bardziej takie, jak są, są takie hungry, jak są głodne, to od razu są złoś, takie zezłoszczone.
Emocjonalne?
Są to takie impulsywne, może bardziej impulsywne osoby, ale też świetni menadżerowie. I takie właśnie osoby, które no, ciągle gdzieś tam dążą, żeby troszkę było lepiej, nie?
Zaczynam podejrzewać, jaka dosza we mnie dominuje.
<laughs> No masz w sobie dużo ognia, tak, to prawda. Tak, i właśnie mamy na końcu watę. Wata, która ma w sobie przewagę powietrza i eteru. I e, to są takie osoby, najczęściej się mówi, że artyści, e, dlatego że są to również osoby, które mają takie większe predyspozycje do tego, żeby połączyć się z tym, co jest wyżej. Wyżej. Mam na myśli tutaj, um, każdy inaczej to nazywa, czy źródło, czy, um, czy Boga, czy wszechświat. E, są to takie osoby, które są bardzo ruchliwe, ciągle muszą zmieniać pozycję, dla nich siavasana to jest po prostu <laughs> mordęga. Są to też osoby bardzo kreatywne, ale też takie szybko myślące, że jak chcą coś zrobić, to dobra, od razu szybko robimy to i być może już nie będą miały w sobie tej energii, żeby to dokończyć, podczas gdy na przykład taka kafa, taka osoba, która jest taką kafą, ma w sobie przewagę, to będzie to osoba, która powie, mmm, może nie, może tego nie zmieniajmy, ale jak już to zrobi, to ona dokończy to, to pociągnie to do końca.
Mhm.
Nie?
Rozumiem. A czy można to porównać do trzech gun w jodze?
Więc...
Czyli na przykład kafę możemy porównać do os- osoby, która jest bardziej tamasowa, czyli tak, której na przykład trudniej się wybić z tych rąk i podnieść nogi, żeby stanąć na rękach, albo która się tego bardziej obawia, jest taka stabilna. Nie, ona zostanie sobie przy ziemi. A pita to jest osoba, która faktycznie ma ten zapał do praktyki, jak już jest w pozycjach, to rozwija je dalej z taką ogromną fascynacją. A ta, ten trzeci, ta trzecia dosza?
Wata.
Wata. A wata jest taka właśnie, która właśnie w śawasanie nie może wysiedzieć, ale jest też najbardziej lekka i zwinna.
Mhm.
Można to tak porównać, czy nie?
Można to tak porównać, można jak najbardziej.
Mhm.
To ma tutaj odzwierciedlenie w jodze i w tym, jak podchodzimy w ogóle do naszej praktyki. Natomiast w ajurwedzie też używamy gun i tutaj różnica jest malutka. Chodzi tylko o to, że właśnie ta jakość tego tamas, tego przeciążenia, tej, takiej ciężkości, że jest to coś, co na przykład taka kafa będzie miała bardziej w swoich predyspozycjach, że jeżeli wychodzi z tej harmonii w życiu, jeżeli taka osoba, która ma przewagę kafy w swoim życiu, wychodzi z harmonii, no to właśnie ona ma predyspozycję do tego, że ona pójdzie w tą ciężkość, w tą ospałość. Wtedy na przykład taka osoba, która jest tą pitą, czyli tutaj porównując do tego rajasu, kiedy ona wychodzi z harmonii w swoim życiu, kiedy bierze na siebie zbyt dużo projektów, ona może się wypalać, może stać się taka nadaktywna, taka nieumiejąca odpoczywać. I no tutaj satwa jest to akurat y, coś, do czego dążymy, jako to taka harmonia, y, a wacie tak naprawdę chyba najtrudniej jest tą harmonię osiągnąć, więc tu, tutaj akurat wata się nie odnajdzie, ale natomiast jeżeli chodzi o samą praktykę jogi, to będą to właśnie te osoby, które być może stukną sobie palcami, że ile jeszcze w tej pozycji, ja już chcę coś innego i bardziej one będą się na przykład lepiej czuły na winiasie, gdzie tak naprawdę potrzebują jogi yin, żeby odpocząć, nie?
Tak. Czyli rozumiem, że wszyscy mamy te trzy jakości w sobie i że to, która z nich dominuje, to też się zmienia. Może się to zmieniać w ciągu dnia, może się to zmieniać w ciągu lat. Tak to jest?
Jest tak, że mamy tak zwane prakruti, czyli coś, z czym się rodzimy, dosza, z którą się, przewaga dosz, konstytucję, z którą się rodzimy. I to jest niezmienne przez całe nasze życie i mówi się w ajurwedzie, że to jest, że rodzimy się z unikalną mieszanką dosz, która pozwala nam osiągnąć naszą dharmę, nasz cel życiowy. Rodzimy się z, tak, z taką konstytucją, która jest dla nas po prostu idealna i, i tutaj właśnie przychodzi to takie, że nie ma się co porównywać, że po prostu każdy jest inny.
Mhm.
I to, o czym wspomniałaś, to jest właśnie wikruti, czyli to, że te dosze wraz z tym, jak my się zmieniamy, jakie mamy doświadczenia w życiu, jaka jest pora roku, jaka jest pora dnia, To będzie wpływało na to, która z dosz być może zacznie dominować i się odzywać. Czyli na przykład to, że jest nam super gorąco w lato, chociaż na przykład taka osoba, która ma dużo waty w sobie, jest jej ciągle zimno, powie, że nie, no jest idealnie, co ty mówisz? A pita po prostu <laughs> wyciera się tutaj wszędzie i mówi, nie no, ja nie mogę żyć, jak ty możesz tak mówić, nie? Więc tak, to się, to się zmienia, czy bardziej, czy mniej zależy od tego, od naszych codziennych wyborów.
Polu, a podaj taki jeden ważny wybór w twoim życiu, po którym wiedziałaś, że nie wrócisz już do tego, co było wcześniej.
Było kilka takich momentów, natomiast jeden z takich ważniejszych to był moment, kiedy podjęłam decyzję o zrobieniu sobie tatuażu i właśnie w widocznym miejscu, bo mam go tutaj na przedramieniu. I dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że mm, ja byłam stewardessą i moim marzeniem było w ogóle, żeby latać, żeby poznawać świat, żeby podróżować. I wiadomo, jak to stewardessy, no, nie mogą mieć tatuaży yy, i są pewne standardy, które trzeba tam spełniać. I ja jeszcze tak jakby nie do końca, że tak powiem, się wylatałam. <laughs> Miałam cały czas, miałam taką przerwę w lataniu na studia i wtedy miałam taką myśl, że jak tylko skończę studia, to wracam na full, na full time do latania. Ale któregoś dnia jechałam rano do pracy o piątej rano i przyszła do mnie po prostu myśl. Musisz sobie zrobić tatuaż. <laughs> I właśnie, I właśnie ten tatuaż, to jak on wygląda, to wszystko do mnie przyszło, że tu mają być te gwiazdki, że ma być ten księżyc, księżyc jako połączenie z intuicją, kwiat lotosu jako rozkwit, jako to, że po każdym, po każdej trudności można rozkwitnąć.
Niesamowite.
I tak jakby on miał mi wskazywać drogę, że podążaj za swoim sercem. Ja wtedy jeszcze nie wiedziałam, dokąd mnie to zaprowadzi, natomiast wiedziałam, że muszę podjąć tę decyzję, żeby nie pozwolić Um, tej takiej małej części nas, która czasem przejmuje stery i mówi, nie, my zrobimy to, co bezpieczniejsze i to, co łatwiejsze, więc pójdziemy latać. A ja sobie wtedy pomyślałam, że nie, dobra, jestem teraz w tym momencie, podejmuję tą decyzję, żeby nie wrócić już do tego latania, żeby pójść za czymś więcej. I pomimo tego, że nie wiedziałam jeszcze, co to będzie, to właśnie podjęłam tę decyzję i powiem szczerze, że były momenty nawet raz czy dwa, że faktycznie myślałam sobie, kurczę, po co ja robiłam ten tatuaż, mogłabym wrócić do latania, a potem miałam takie, nie, dobra, wracam do serca, moje serce woła mnie gdzieś indziej.
Świetny pomysł z tym tatuażem, aż mnie zainspirowałaś, tak się zaczęłam <laughs> zastanawiać, czy też sobie może bym zrobiła. Natomiast powiedz mi, i to po tym zostałaś nauczycielem jogi, tak? To po tym się ta twoja droga z jogą rozpoczęła, po zrobieniu tego tatuażu?
Troszkę tak, no tak jak wspomniałam, ta joga cały czas się przewijała yy, i odkrywałam kolejne jej głębiny i mm, pracowałam wtedy też w takim bardzo super miejscu, no bo miałam bardzo dużo czasu na podróże, bo pracowałam w ogóle w biurowcu nad kontrolą, kontrolą lotów i no pomyśleć by można było, że super praca, kurczę, wszystko, te podróże i tak dalej, to wszystko było. No ale ta myśl o, o tym, że dzięki tej jodze mogę osiągnąć, znaczy mogę osiągnąć, mogę dążyć do czegoś więcej, do czegoś głębszego, do, bardziej do siebie, to jak się czułam po praktyce, Zaczęła powracać. I tak samo <laughs> jak z tym tatuażem, który po prostu do mnie przyszedł, tak samo przyszła do mnie myśl, dobra Pola, szukaj kursu, lecimy robić certyfikat. <laughs> Tak.
I zrobiłaś.
I zrobiłam to, tak. Chciałam lecieć na Bali. E, jakoś zależało mi, żeby mm, zrobić to jak najbliżej źródła. Wiadomo, źródło jest w Indiach, ale to były czasy pandemiczne i Indie były zamknięte. E, Bali też wtedy było zamknięte. No i tak właśnie trafiłam na moją szkołę w Grecji, Conscious Yoga Academy, która zależało mi na tym, żeby ten aspekt duchowy połączenia ze sobą, ze swoją duszą, no żeby dużo tej filozofii było i właśnie na taką szkołę trafiłam i przez miesiąc byłam zamknięta po prostu na wyspie, na której nie było nic, tylko nasz domek, morze, góry i byliśmy w takiej swojej banieczce, dzięki czemu też bardzo, bardzo połączyliśmy się ze sobą.
Mhm. Rozumiem. I czy to też w tamtym okresie y, zrobiłaś kurs z ajurwedy?
To było bardzo płynne przejście. Ta właśnie ajurweda się przewijała, przewijała, na moim kursie również. I później po kursie od razu pojechaliśmy na dwa miesiące do Peru z moim partnerem. I właśnie w Peru, jak chodziliśmy po tych górach, bardzo takie połączenie z naturą, no bo my spaliśmy głównie w namiocie, więc to połączenie z naturą było niesamowite. I <laughs> wtedy znowu spłynęło do mnie podczas któregoś kroku e, na szlaku, że no dobra, to teraz czas zająć się tą ajurwedą. I to po prostu tak samo przyszło i ja od razu to złapałam. E, <laughs> wyjęłam telefon na szlaku, zapisałam się na kurs. E, I to był właśnie kurs ajurwedy i tantry, który co prawda był w U S A, ale można go było zrobić online. Więc zapisałam się właśnie na konsultantkę i na... To jest taka kobieca forma ajurwedy, czyli głównie skupiona też na naszej cykliczności jako kobiet, na tym, że no my troszkę mamy inaczej niż mężczyźni, bo nasze hormony troszkę inaczej się zachowują, więc tutaj było dużo takiego połączenia z tym, co miękkie w nas. No, tak to płynnie poszło. Wróciłam z Peru, złożyłam wypowiedzenie w pracy, skupiłam się na tym kursie i, i tak to popłynęło.
Mhm. Widzę, że właśnie jesteś osobą, która się odważyła pójść za głosem swojego serca, czyli też w odpowiednich momentach miałaś uruchomioną intuicję i złapałaś właśnie te ważne dla ciebie kolejne momenty, które sprawiły, że możesz właśnie dzisiaj robić to, co robisz.
Mhm.
Uczysz jogi tutaj w szkole jogi w Gdańsku. Powiedz, jak wyglądają twoje zajęcia? Z tego, co mówisz, to na pewno mają one aspekt nie tylko fizyczny, ale być może przede wszystkim też i ten inny aspekt.
Mhm.
Opowiedz o tych zajęciach, proszę.
Mhm. Mhm. Ja też staram się, żeby przed każdymi zajęciami połączyć się ze sobą, więc y, znajduję taki no, czy cichy kącik, czy siadam sobie na chwilkę przed zajęciami, żeby się połączyć. Proszę sobie o połączenie z moim sercem. E, proszę się, ja akurat wierzę w źródło e, bezwarunkowej miłości, więc proszę o połączenie z tym źródłem bezwarunkowej miłości i proszę najpierw o napełnienie sali miłością, dobrocią, życzliwością i proszę o to, żeby każda osoba, która będzie na zajęciach, otrzymała dokładnie to, czego potrzebuje. Więc jeżeli moi jogini oglądają, <laughs> to zawsze proszę właśnie o to, co najlepsze dla was, ale również dla mnie, no bo musimy też dbać o siebie. I później, wiadomo, mam przygotowane jakieś praktyki, ale też często obserwuję, jak się każdy czuje, jak z czym przychodzi, jakie są potrzeby i dostosowuję to, więc dużo jest też tej intuicji i też na to zwracam uwagę. Zawsze proszę, żeby wsłuchać się w swoje ciało, w to, jak ono się dzisiaj czuje, bo każdego dnia może być inaczej i uczę, że to jest okej, że dzisiaj mamy więcej miejsca w ciele, a na przykład jutro będziemy mieli mniej, bo być może coś nas zestresowało. Albo po prostu mamy, źle spaliśmy, cokolwiek. Że mm, tacy jak jesteśmy, jesteśmy wystarczający i dużo właśnie stawiam na, tego, na te połączenie, czy z oddechem, czy po prostu z naszym ciałem, z czuciem ciała. Przeplatam też często jakieś motywy tematyczne, właśnie czy z ajurwedy motyw elementów, czy wody, czy ognia, czy ostatnio zrobiłam lekcję, na której opowiadałam trochę więcej o tej picie, no bo zbliżamy się do lata, więc fajnie by było wiedzieć, jak sobie radzić z upałem. Tak, no te lekcje są planowane, ale często też jednak przychodzi ten taki moment, że skupiamy się na intuicji, wsłuchujemy się w swoje ciało i też często proszę o to, że jak jesteśmy w jakiejś bezpiecznej pozycji, żeby poruszyć się tak, jak czujemy, że potrzebujemy, żeby zaufać też sobie, żeby poczuć swoje ciało, żeby nauczyć się, że mm, my sami wiemy, co jest dla nas najlepsze.
Nauczyć się, tak. Czyli nauczyć się ufać sobie.
Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
I dzięki temu zaufaniu do siebie, dzięki temu połączeniu z ciałem, e, dzięki temu połączeniu z oddechem, stajemy się bliżej siebie i wtedy właśnie jesteśmy bardziej wyczuleni na tą intuicję, tą intuicję, która mnie tutaj zaprowadziła, tak? To, to są właśnie te momenty, które zbliżają nas do swojego serca i tak jak ajurweda mówi, mm, no do tej naszej misji życiowej, tak? Bo jesteśmy w sobie, jesteśmy no chyba w najlepszym <laughs> miejscu dla nas możliwym.
Tak, i każdy z nas tak czy owak to swoje przeznaczenie ma szansę osiągnąć w tym istnieniu.
Tak.
Dobrze, a powiedz, Pola, naszym słuchaczom jakieś, daj jakieś rady, jak możemy sobie w prosty sposób poprawić jakość naszego życia, aby po prostu żyć w dobrostanie.
Mhm.
Kilka takich wskazówek.
Mhm. Właśnie w ajurwedzie piękne jest to, że to są bardzo proste rzeczy i tak naprawdę często chodzi o to, żeby sobie odjąć niż dodać, zobaczyć, czego mogło być w naszym życiu mniej, czemu mówimy tak, kiedy tak naprawdę chcemy powiedzieć nie, czyli tutaj znowu o tej intuicji.
Ale z takich prostych rzeczy, które można wprowadzić na co dzień, jest na przykład szklanka ciepłej wody rano, przed kawą. <laughs> Przed kawą na obudzenie obudzi nas na pewno dużo lepiej niż kawa i pobudzi nasze jelita do pracy. Delikatnie, łagodnie, bez takiego kofeinowego kopa e, pozwoli nam rozpocząć dzień. Bardzo fajną praktyką również z ajurwedy jest oil pulling, czyli to jest, no tak po polsku, ssanie oleju. Bierze się łyżkę czy oleju sezamowego, czy teraz latem, bo jest gorąco, oleju kokosowego i po prostu płuka się nim buzię. Przez, no na początku może być kilka minut, można nawet sobie chodzić, robić inne rzeczy i po prostu tym olejem płukać buzię i to jest, mm, nie tylko pobudzi to nasze trawienie, ale również pomoże oczyścić organizm, szczególnie jamę ustną, z toksyn, które się zebrały w ciągu nocy. Bo często możemy sobie zobaczyć, że na przykład mamy nalot na języku po, po nocy, w zależności też co zjedliśmy wcześniej, więc to jest taka praktyka, która pomoże nam oczyścić ciało.
Oczyścić się.
Dokładnie. I jak już mowa o oczyszczaniu, to takim trzecim fajnym nawykiem jest czyszczenie właśnie języka. Są takie specjalne metalowe, mm, miedziane y, czyściki. One wyglądają jak taka podkówka i nim po prostu rano można ten nalot z języka ściągnąć i również dzięki temu pobudzić trawienie, wspomóc oczyszczanie. Y, I jama ustna, no na pewno nam, zęby, zęby i jama ustna na pewno nam podziękują.
Mhm.
No i nasze jelitka przy okazji też. A z takich praktyk y, już na później to wprowadzenie po prostu większej uważności do swojego życia. A propos jedzenia, jak jemy? Czy, czy jemy w uważności, czy jemy w pośpiechu? Bo według ajurwedy nawet jeżeli zjemy najzdrowszą sałatkę na świecie wypełnioną samym dobrem, ale zjemy ją w samochodzie w pośpiechu do pracy, to ona nie będzie tak dobrze strawiona jak um, na przykład...
Jak sałatka, na którą będziemy mieli y, czas, żeby ją zjeść, po prostu.
Tak, tak. Albo na przykład makaron, który się uznaje za niezdrowy, ale zjedzony z uważnością, wdzięcznością i takim, takim docenieniem tego, co jemy.
Mhm. Mhm.
Takiej uważności na to, że dziękuję, że mogę to zjeść, bardzo mi to smakuje. Więc y, takie wprowadzanie uważności i doceniania tego, co, co mamy w życiu, praktyka wdzięczności. Dzięki temu możemy zrobić miejsce na to, żeby było tego więcej.
Świetnie. Dzięki, Pola. Chętnie się wybiorę na Twoje zajęcia. Serdecznie zapraszam Was do uczęszczania na zajęcia, które prowadzi Pola. Jeśli macie taki pomysł, żeby w szkole odbył się warsztat połączenia jogi i ajurwedy albo cykliczne zajęcia, to podzielcie się w komentarzu.
Wszystkiego dobrego i również Was zapraszam. <laughs>
Do zobaczenia.